Cześć. Dzisiaj naszym gościem jest projektant, którego nazwisko fani ciężkich eurogier wypowiadają z równą czcią, co nazwiska wielkich kompozytorów. Autor takich tytułów jak Tzolk'in, Marco Polo, Lorenzo il Magnifico, Barrage czy Wyprawa Darwina. Przed Wami Simone Luciani. Hello, Simone.
Hello.
Jest też z nami Claudio, który jest przyjacielem naszego stowarzyszenia Trzy Plansze i pochodzi z Włoch, więc dużo łatwiej będzie mu rozmawiać z Simone niż mnie.
Witam wszystkich.
Nasze pierwsze... Cześć, Claudio. Nasze pierwsze pytanie dotyczy tego, czy na początku, jak znalazłeś w ogóle się w branży gier? Czy to był przypadek, czy świadomy wybór? Claudio, proszę cię o tłumaczenie.
Oczywiście. Simone, la prima domanda è come sei capitato nel mondo dei giochi da tavolo? È stato un caso, una tua scelta? Raccontaci un pochino.
Da quello che mi ricordo non ho mai smesso di giocare.
Z tego co pamiętam, nigdy nie przestałem grać. Mam w głowie obraz siebie w wieku 7-8 lat i jakiegoś dorosłego, który mi mówił, kiedy dorośniesz, przestaniesz się bawić i zajmiesz się innymi rzeczami.
Ho un'immagine di me a 7-8 anni, un adulto che mi diceva: quando crescerai smetterai di giocare e farai altre cose.
A ja w duchu odpowiadałem, nie, nigdy nie przestanę grać.
Io dicevo dentro di me: no, non smetterò mai di giocare, e così è stato. Quindi la mia passione per i giochi a tavola è nata da bambino e poi si è mantenuta.
I tak właśnie było. Moja pasja do gier planszowych narodziła się więc w dzieciństwie i potem się utrzymała.
Mi ricordo che ero quello che raccoglieva tutti i regali di Natale, no?
Pamiętam, że byłem tym, który zbierał wszystkie prezenty świąteczne, wtedy głównie gry planszowe od kuzynów.
All'epoca giochi a tavola dei cugini, leggevo i regolamenti e li spiegavo a 10 anni.
Czytałem instrukcje i wtedy je tłumaczyłem, mając 10 lat, więc można powiedzieć, że nigdy z tego nie wyrosłem.
Non sono mai uscito, diciamo.
Ok, magnifico. Maciek, możemy ci tłumaczyć od razu, jak wolisz.
Nie, przetłumaczymy to później. Fajnie, że Simone odpowiedział. Ale słuchajcie, podzieliliśmy nasz wywiad na kilka części. Pierwszą część to będzie pytania dotyczące projektowania, czyli serca mechaniki. A pierwsze pytanie to, Simone, w twoich grach bardzo często pojawia się mechanika worker placementu lub dice placementu, ale zawsze z jakimś twistem. Co sprawia, że nie tworzysz takich klasycznych gier euro?
Ok, andiamo adesso con le domande in sequenza, quindi questa è la domanda riguardo alle meccaniche, la prima in azzurro.
Ah, vado?
W moich grach, co mnie skłania
Sì, prego, prego.
Ah, ok.
do tego, żeby nie tworzyć klasycznych eurogier?
Nei miei giochi, quindi cosa mi spinge a non creare euroclassici?
Sì, perché c'è la meccanica del worker placement, è una che usa di più, no?
Tak, mechanika worker placement to ta, której używasz najczęściej, ale zawsze jest w niej coś
Per cui, però
Sì.
różnego.
qualcosa di diverso. <laughs>
Ogni Volta che affronto lo sviluppo e la progettazione di un gioco, mi piace avere delle sfide nuove, quindi fare un gioco che senza novità non è stimolante, non avrei la motivazione di farlo.
Za każdym razem, gdy zabieram się za rozwój i projektowanie gry, lubię mieć przed sobą nowe wyzwania. Zrobienie gry bez żadnych nowości nie jest dla mnie stymulujące. Nie miałbym motywacji, żeby to robić. Nie muszę jednak tworzyć wszystkiego całkowicie od zera.
Però non mi è necessario fare tutto completamente nuovo, quindi mi piace molto usare le cose un po' che mi piacciono, come il worker placement, e un po' le cose che magari so di saper usare.
Lubię korzystać z elementów, które po prostu lubię, jak na przykład worker placement oraz takich, które wiem, że potrafię dobrze wykorzystać. Z jednej strony więc poruszam się po znanym terenie, co pozwala mi działać sprawniej, ale jednocześnie zawsze staram się używać tych mechanik w nieco inny, bardziej oryginalny sposób.
Quindi da una parte mi muovo su terreni magari che conosco, che mi permette di muovere meglio, ma voglio cercare sempre di usarli in maniera un po' diversa, un po' particolare.
Ok, grazie. Idziemy z kolejnym pytaniem.
Kiedy pracujesz nad nowym projektem, co przychodzi pierwsze? Temat, mechanika, a może jakieś konkretne emocje, które chcesz wywołać u graczy?
Ok, prego.
Questa è una domanda che mi rivolgono spesso.
To pytanie, które często mi zadają.
Nella maggior parte dei casi parto dalla meccanica, perché partire dal tema è un po' rischioso, si tende a creare sistemi simulativi, quindi diciamo nell'80% dei casi parto dalla meccanica.
W większości przypadków zaczynam od mechaniki, ponieważ zaczynanie od tematu bywa ryzykowne. Łatwo wtedy stworzyć zbyt symulujący system. Powiedzmy więc, że w około 80% przypadków wychodzę od mechaniki, ale oczywiście nie ma żadnych sztywnych zasad.
Però non ci sono regole assolute. Per dire, Darwin Journey è partito dal tema.
Na przykład wyprawa Darwina zaczęliśmy od tematu.
Con Nestore volevamo fare un secondo gioco famoso dopo Darwin, dopo Newton.
Razem z Nestor Mangon. Chcieliśmy zrobić drugą grę o słynnym naukowcu, po Newtonie.
Abbiamo scelto Darwin, che era estremamente iconico, e siamo partiti da lì, mettere in tavola il viaggio che aveva fatto le Galapagos e la teoria dell'evoluzione.
Wybraliśmy Darwina, bo był niezwykle ikoniczną postacią. I od tego wyszliśmy. Chcieliśmy przenieść na planszę jego podróż na Galapagos i teorię ewolucji.
Quindi diciamo molto spesso le meccaniche, ma a volte si parte invece anche dal tema.
Tak więc bardzo często zaczynam od mechaniki, ale czasem zdarza się, że to właśnie temat staje się punktem wyjścia.
Simone, twoje gry mają opinie ciasnych. Decyzje są bardzo trudne, a miejsca ograniczone. Czy to celowe, czy to naturalnie wynika z procesu projektowania gier?
Prego.
Jedną z rzeczy, które obcinamy i która jest jedną z zasad mojego podejścia do projektowania gier, zasadą, która moim zdaniem sprawdza się zawsze, jest to, że kiedy gra działa dobrze, jest zbalansowana i jesteś do niej przekonany, usuń jedną pełną turę.
Una delle cose di cui ridiamo è che una delle regole del mio game design, ma che secondo me funziona su tutto, è: una volta che il gioco funziona bene, è bilanciato, sei convinto, togli un turno. Ed è un aneddoto scherzoso, ma che si è applicato nella maggior parte dei giochi che ho fatto, compreso Tzolk'in.
To anegdota trochę żartobliwa, ale naprawdę zastosowałem ją w większości gier, które stworzyłem, włącznie z Tzolk'in.
È stato uno sviluppo dell'editore in quel caso.
W tym przypadku to była decyzja wydawcy. Motywacja jest taka, że zbyt szeroka gra może dawać natychmiastową satysfakcję, ale potem nie zachęca do wielu rozgrywek.
La motivazione è che il gioco largo può darti soddisfazione subito, ma poi non ti dà lo stimolo per rigiocarlo tante tante volte.
Kiedy uda ci się zrobić wszystko i masz dostęp do wszystkiego, po jednej czy dwóch partiach plac zabaw się wyczerpuje.
Una volta che riesci a fare tutto, hai tutto a disposizione, dopo una o due partite il tuo parco giochi si esaurito.
Natomiast gdy wyzwanie pozostaje napięte, a ty musisz wciąż się wysilać, żeby okiełznać grę, wtedy naprawdę chcesz do niej wracać dziesiątki i setki razy.
Quando invece la sfida è sempre tesa e devi sempre faticare per domare il gioco, allora lì vuoi veramente rigiocarci decine, centinaia di volte.
Ok.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, przejdziemy do kolejnej części, którą nazwaliśmy sobie inspiracją i stylem. Simone, współtworzysz gry z innymi autorami z tak zwanej włoskiej szkoły Eurogier, zresztą mojej ulubionej. Czy wasza współpraca opiera się bardziej na przyjaźni, czy na intensywnych, kreatywnych starciach?
Prego, Simone.
Sull'amicizia. Sicuramente lavorare insieme è sicuramente più basato sull'amicizia che sullo scontro.
Z pewnością współpraca opiera się zarówno na przyjaźni, jak i na konfrontacji.
Siamo amici con la maggior parte
Z większością autorów, z którymi współpracuję, jestem przyjacielem, a poza tym, przynajmniej dla mnie, łatwo jest znaleźć ludzkie porozumienie w tym środowisku.
degli autori con cui collaboro e comunque per me almeno è facile trovare connessioni umane in questo mondo, perché non so, magari è un mondo piccolo, un po' magico, dove chi ama i giochi da tavolo si trova su una lunghezza d'onda comune più facilmente.
Nie wiem, może to dlatego, że to taki mały, trochę magiczny świat, w którym ludzie kochający gry planszowe łatwiej znajdują wspólną falę. Oczywiście w każdej współpracy i przyjaźni zdarzają się też spięcia, bo czasem mamy różne wizje projektu.
Poi all'interno della collaborazione e dell'amicizia ci sono anche scontri, poi
Ale powiedzmy, że na dziesiątki współprac tylko parę razy zdarzyły mi się poważniejsze konflikty, w których naprawdę trudno było znaleźć rozwiązanie.
a volte c'è una visione diversa sul progetto, però diciamo che in decine di collaborazioni mi è capitato un paio di volte di avere scontri violenti dove non trovavamo la soluzione.
Najczęściej jednak udaje się współpracować i dojść do wspólnego porozumienia.
Molto spesso si collabora e si trova una soluzione comune, quasi sempre.
Prawie zawsze.
Magnifico, grazie. Prego, Maciej.
Czy jest jakiś styl albo temat, którego jeszcze nie dotknąłeś, ale bardzo byś chciał? Na przykład coś zupełnie abstrakcyjnego albo szalony temat typu, nie wiem, roboty robiące pizzę.
Prego.
C'è un tema che non ho ancora... Ok, il tema. In realtà, per quanto appassionato di euro, dove la meccanica domina, a me piace molto nello sviluppo di un gioco esplorare temi nuovi.
W rzeczywistości, mimo że jestem pasjonatem eurogier, w których mechanika dominuje, bardzo lubię podczas tworzenia gry eksplorować nowe tematy.
Un esempio recente è per esempio I ratti di Wistar, tema strano dove un gruppo di topi intelligenti che diventa intelligente riesce a usare gli oggetti umani per interagire e fare una colonia.
Ostatni przykład to Szczury z Wistar. Dziwny temat, gdzie grupa inteligentnych myszy potrafi korzystać z ludzkich przedmiotów, by wchodzić w interakcję i rozwijać swoją kolonię. To naprawdę oryginalny temat.
È un tema originale.
Często czerpię inspirację z rzeczy, które widziałem z historii, które mnie zafascynowały, ale lubię szukać nowych, nieznanych obszarów.
Spesso prendo ispirazioni dalle cose che ho visto, dalle storie che mi hanno appassionato, però mi piace esplorare cose nuove.
Na pewno są tematy, których jeszcze nie eksplorowałem.
Sicuramente ci sono temi che ancora non ho esplorato, ce n'ho qualcuno appuntato, ma molto spesso quando comincio un progetto nuovo partiamo e cerchiamo un tema nuovo, perché la storia è una grande passione per me, quindi i temi storici mi appassionano molto, però sono stati veramente molto esplorati, quindi piuttosto che fare un altro gioco sulla civiltà egizia, o trovo un aspetto particolare di quella civiltà che non sono ancora visto, oppure mi piace trovare qualcosa di particolare.
Mam kilka notatek, ale bardzo często, gdy zaczynamy nowy projekt, szukamy razem nowego tematu. Historia jest dla mnie dużą pasją, więc tematy historyczne bardzo mnie interesują, ale zostały już w dużym stopniu zbadane. Zamiast więc robić kolejną grę o cywilizacji egipskiej, wolę albo znaleźć nieodkryty aspekt tej cywilizacji, albo wymyślić coś zupełnie nietypowego. Chcę zrobić, nie wiem, zdecydowanie dziwne rzeczy. Jedna z moich koncepcji była gra managementowa o firmie łapiącej duchy, trochę w stylu Ghostbusters, gdzie musisz wszystko odpowiednio zaplanować.
Fare, non lo so, sicuramente robe strane. Una delle idee che avevo era quello di fare un gioco, un gestionale su un'azienda di acchiappafantasmi, quindi un po' alla Ghostbuster, quindi devi strutturare.
Było też wiele innych notatek z możliwymi tematami. Najważniejsze jest dla mnie eksplorowanie nowych rzeczy, które jeszcze nie zostały pokazane.
Però ce ne sono tanti di appunti, temi possibili. L'importante è che esplorare cose nuove che non sono state viste.
Bene, grazie.
Pytanie o wyprawę Darwina. Wyprawa Darwina to przykład gry opartej na autentycznym kontekście historycznym. Jak głęboko wchodzisz w temat przed rozpoczęciem pracy?
Prego.
C'è una fase di studio quando è stato deciso il tema, molto spesso parte la meccanica, ma si aggancia il tema molto presto perché nei giochi, soprattutto quelli medio complessi, è importante che sia un'amalgama tra meccanica e gioco, quindi se lo scegli alla fine non riesci a mescolarli bene.
Jest faza studiów i researchu, kiedy temat został już wybrany. Bardzo często zaczynamy od mechaniki, ale temat wprowadzamy bardzo wcześnie, bo w grach, zwłaszcza tych średnio złożonych, ważne jest, żeby mechanika i temat były dobrze połączone. Jeżeli wybierzesz temat na samym końcu, ciężko je dobrze zmieszać.
E quando si sceglie la meccanica c'è una fase di studio, che non è una fase di studio infinita, perché chiaramente il tema è importante, ma non devo scrivere un trattato.
Kiedy wybiera się mechanikę, też jest faza studiów, ale nie nieskończona. Oczywiście temat jest ważny, ale nie trzeba od razu pisać traktatu.
Però su Darwin, per esempio, lì era Nestore che aveva letto parecchio su Darwin, abbiamo discusso, avevo visto un po' anch'io.
Na przykład przy wyprawie Darwina to Nestor dużo czytał o Darwinie i wspólnie dyskutowaliśmy. Ja też coś przeczytałem.
Adesso uscirà a breve un gioco
Teraz niedługo ukaże się gra o kreacji kosmosu, o historii gwiazd, geografii astronomicznej na poziomie kosmologicznym.
sulla creazione del cosmo, quindi la storia delle stelle, geografia astronomica a livello cosmologico.
Tam też sięgnąłem po książkę Stephena Hawkinga i trochę poczytałem, czyli dokumentuję się przed stworzeniem gry.
Anche lì ho preso un libro di Stephen Hawking, qualcosa ho letto, cioè comunque mi documento.
Ok.
Kolejna część to jest część, nazwaliśmy to jako twórca i gracz. Simone, masz swoje guilty pleasure jako gracz? Może gra imprezowa, do której wracasz, mimo że nie pasuje do twojego stylu?
No więc nie wstydzę się niczego.
Allora, io non mi vergogno di niente rispetto a quello che...
Jeśli chodzi o to, ale coś, co może zabrzmieć dziwnie, jestem graczem Magika od 30 lat.
Però qualcosa che potrebbe suonare strano, per esempio sono un giocatore di Magic da 30 anni e ho continuato a giocarci fino adesso, in forma digitale perché ho meno tempo, però Magic è un gioco che molti criticano perché è collezionabile, perché c'è tanta fortuna.
I wciąż w to gram. Obecnie w formie cyfrowej, bo mam mniej czasu. Magic to gra, którą wielu krytykuje, bo jest kolekcjonerska, bo jest w niej dużo losowości.
Gli appassionati puristi euro magari non lo vedono.
Puryści euro mogą tego nie rozumieć.
Oppure un altro gioco che amo molto è Catan, che è comunque un gioco che oggi è un po' calato negli appassionati di euro più pesanti perché c'è tanta fortuna, però sono giochi che io amo molto.
Inna gra, którą bardzo lubię, to Catan. To gra, która dziś trochę straciła na popularności wśród bardziej zaawansowanych fanów eurogier, również z powodu dużej losowości. Ale to dwie gry, które naprawdę bardzo kocham.
Okej, teraz trochę takie przewrotne pytanie. Jaką grę innego autora chciałbyś zaprojektować? Taką, którą podziwiasz, zazdrościsz pomysłu?
Magic the Gathering, ma non tanto per i soldi che ha generato, ma perché ha rivoluzionato veramente il gioco da tavolo, cioè l'idea di portare il gioco al di fuori del tavolo in cui stai, perché poi nel creare i mazzi ci ripensi.
Magic the Gathering. Nie tyle ze względu na pieniądze, które wygenerowało, ale dlatego, że naprawdę zrewolucjonizowało gry planszowe. Chodzi o pomysł przeniesienia gry poza stół, przy którym grasz. Bo podczas tworzenia talii wciąż nad tym myślisz. Pamiętam, że układałem talię w szkole, gdy nauczyciele mówili.
Io mi ricordo che creavo mazzi quando andavo a scuola, mentre i professori parlavano scrivevo i mazzi sul mio diario.
Zapisywałem je w zeszycie. Możliwość przeniesienia gry poza stół i zmuszenie graczy, żeby myśleli o tym, jak zbudować coś na kolejną partię, było dla mnie prawdziwą rewolucją w sposobie myślenia o grach.
Riuscire a portare il gioco al di fuori del tavolo, far pensare i giocatori, costruire qualcosa per la prossima partita è stata una cosa veramente che mi ha rivoluzionato il modo in cui pensavo io ai giochi, quindi per me è stato veramente rivoluzionario.
Dla mnie to naprawdę było rewolucyjne doświadczenie.
Okej, a czy testowanie własnych gier jest dla ciebie nadal jeszcze zabawą, czy już bardziej cierpieniem i pracą?
Mediamente il test è la parte più divertente del lavoro.
Ogólnie rzecz biorąc, testowanie jest najbardziej zabawną częścią pracy.
È un po' più frustrante all'inizio quando il prodotto ancora non funziona, è un po' fumoso, però comunque è la parte più divertente.
Trochę frustruje na początku, kiedy prototyp jeszcze nie działa dobrze i wszystko jest trochę mgławicowe, ale i tak jest to najprzyjemniejsza część.
La parte più stressante è cercare di avere sempre giochi a livello, aver paura che non funzionano, la parte amministrativa, gestire le mail, sono queste le parti più stressanti.
Najbardziej stresujące jest natomiast utrzymanie wysokiego poziomu gier, obawa, że coś nie zadziała, a także części administracyjne, zarządzanie mailami i tym podobne. To są te części najbardziej stresujące i męczące.
Testare è sempre una cosa bella, si testa con le persone, vedi le reazioni, quindi me rimane ancora una delle parti più divertenti.
Samo testowanie jest zawsze przyjemne. Grasz z ludźmi, obserwujesz ich reakcje, dlatego dla mnie wciąż pozostaje jedną z najfajniejszych części pracy.
Prego.
Dzięki za tą część. Przejdziemy dalej do ciekawostek i anegdot. W Marco Polo gracze mają niesamowicie zepsute postacie. Czy nie bałeś się, że w jakiś sposób złamiesz grę albo będzie ona zepsuta?
Una delle cose che io dico in diverse interviste, in diverse chiacchierate, ma che comunque è una cosa che evidentemente non pochi sanno, è che i personaggi asimmetrici di Marco Polo sono stati inseriti dall'editore.
Jedną z rzeczy, które często powtarzam w wywiadach i rozmowach, a której chyba niewielu wie, jest to, że asymetryczni bohaterowie w Marco Polo zostali wprowadzeni przez wydawcę. To był bardzo długi proces. Najpierw zaprojektowaliśmy grę, która wygrała ważny konkurs prototypów we Włoszech, Premio Archimede, i trafiło zarówno do Ravensburger, jak i do Hans im Glück.
Marco Polo ha avuto un percorso molto lungo. Noi abbiamo progettato un gioco che ha vinto un concorso importante in Italia per prototipi, il premio Archimede, ed è arrivato sia alla Ravensburger che alla Hans im Glück.
Obie firmy ocenili i rozwijali projekt, ale nie przypadł im do gustu.
L'hanno valutato, sviluppato, ma non è piaciuto, ce l'hanno ridato indietro.
Zwrócili go nam. Przez rok pracowaliśmy nad ponownym rozwojem, potem ponownie przedstawiliśmy go Hans im Glück i tym razem zakochali się w projekcie.
Noi l'abbiamo risviluppato per un anno, gliel'abbiamo ripresentato all'Hans im Glück, è stata innamorata del progetto, ma era comunque un gioco più leggero.
Ale wciąż była to raczej lżejsza gra. Wydawca wprowadził pewne zmiany na sterydach, czyli dodał asymetrycznych bohaterów, tworząc grę, która bardzo mi się podoba.
Loro l'hanno un po' messo sotto steroidi inserendo i personaggi simmetrici, hanno fatto un gioco che a me piace tantissimo, e quindi è stato frutto del loro lavoro, poi del nostro, poi del loro, quindi è stata un'ottima collaborazione quella che hanno fatto.
To było świetne współdziałanie. Ich praca, potem nasza, potem znowu ich. To oni wprowadzili postacie asymetryczne i byłem szczęśliwy, że nie bali się złamać reguł gry, bo te postacie są rzadko spotykane w tak dużym stopniu, wpływające na rozgrywkę, znacząco zmieniając doświadczenie gry.
Li hanno inseriti loro e sono stato contento che non hanno avuto paura di rompere le regole del gioco, perché hanno reso dei personaggi asimmetrici che raramente si vedono così impattanti, così che cambiano tanto l'esperienza del gioco.
Gdy zrobili coś bardziej konserwatywnego, moim zdaniem gra nie byłaby tak interesująca.
Se avevano fatto una cosa un po' più conservativa, secondo me il gioco non sarebbe stato così interessante.
Grazie. Prego.
Czy zdarzyło się kiedykolwiek, czy któraś z twoich gier została uratowana jednym pomysłem jakimś, na który wpadłeś nagle, na przykład w ostatnim tygodniu przed zamknięciem projektu?
Una settimana no.
Tydzień nie.
Un aneddoto curioso è stato su Barrage, in cui noi abbiamo progettato il gioco ed era pianificato il Kickstarter in pochi mesi.
Ciekawa anegdota dotyczy Barrage. My zaprojektowaliśmy grę i planowany był Kickstarter za kilka miesięcy. Można powiedzieć, że to było pod koniec lata, a Kickstarter został uruchomiony w październiku.
Quindi immaginiamo che era fine estate, il Kickstarter è stato lanciato a ottobre, una cosa del genere.
Zostały więc 3 miesiące do startu.
Quindi mancavano 3 mesi al Kickstarter, quindi il gioco già era chiuso.
Gra była już zamknięta, ale pojechaliśmy do Ameryki, gdzie przetestowałem skróconą wersję gry.
Siamo andati in America, dove ho fatto testare una versione ridotta del gioco.
Musieliśmy wyciąć sporą część, bo było mało czasu, żeby ją pokazać.
Quindi abbiamo tagliato una bella fetta fuori perché avevamo poco tempo per farlo vedere, quindi ho fatto un estratto più semplificato del gioco.
Zrobiłem więc prostszy wyciąg gry. Został bardzo dobrze przyjęty, ale wszyscy mówili: świetna, ale skomplikowana, naprawdę trudna gra.
L'ho fatto provare e è stato un grande successo, però tutti Mi hanno detto, ah, bellissimo, però complesso, è un gioco veramente complicato.
Nie mówiłem im, że już wycięliśmy 20-30% gry.
E io non gli dicevo che già avevamo tagliato via un 20-30%.
Zadzwoniłem więc do Tommaso Battista, który był we Włoszech i powiedziałem, mamy problem.
Quindi ho chiamato Tommaso, che era in Italia, e gli ho detto, guarda, abbiamo un problema, e abbiamo deciso lì di tagliare fuori tutta l'espansione Lake Water, che all'inizio era inclusa nel gioco.
Tam zdecydowaliśmy, żeby usunąć wszystkie dodatki, w tym Legwater, który początkowo był częścią gry. Czyli na 3 miesiące przed premierą postanowiliśmy wyciąć Legwater i wydać Barrage w takiej wersji, w jakiej wyszła.
Quindi a 3 mesi dal lancio abbiamo deciso di tagliare fuori Lake Water e fare uscire Barrage poi nella versione in cui è uscito, quindi non settimane, però mesi.
Nie tygodnie, ale miesiące. I z perspektywy czasu była to moim zdaniem bardzo dobra decyzja.
E alla fine è stata una scelta molto buona, secondo me, col senno del poi.
Prego.
Czy zdarzyło ci się kiedyś, że wyrzuciłeś projekt do kosza po miesiącach pracy, bo to jeszcze jednak nie działało?
Ogni tanto guardo il cassetto dei prototipi buttati e ce ne vedo centinaia, centinaia, perché sicuramente capita di buttare via progetti.
Od czasu do czasu spoglądam do szuflady z wyrzuconymi prototypami i widzę ich setki. Setki, bo oczywiście zdarza się wyrzucać projekty. To, czego uczy czas, to zmniejszenie liczby wyrzuconych projektów, czyli szybsze rozpoznawanie, kiedy projekt nie ma potencjału.
Quello che impara nel tempo è diminuire la frequenza del progetto, cioè capire prima quando un progetto ha potenziale, quando ad oggi progetti che inizio e che non finisco sono molto pochi rispetto a 20 anni fa, 25 anni fa quando ho iniziato.
Dziś projekty, które zaczynam i nie kończę, są bardzo nieliczne w porównaniu do tego, jak było 20-25 lat temu, gdy zaczynałem. Doświadczenie pomaga wcześniej to rozpoznać, unikając straty czasu. Ale nawet teraz zdarzają się projekty, które nie wychodzą, które nie działają, nie z powodu braku czasu, ale z powodu braku potencjału.
E l'esperienza ti aiuta a capirlo prima, evitando di perdere tempo. Ma anche oggi capita di progetti che si incastrano male, che poi non si sviluppano, non per mancanza di tempo, per mancanza di potenzialità.
Ok.
Słuchajcie, na koniec robimy taką bardzo szybką serię. Ulubiona gra spoza twoich projektów.
Moja ulubiona gra?
Il mio gioco preferito?
Sì.
Tak.
Lasciando perdere Magic, che l'abbiamo già citato, è un gioco che io comunque gioco ancora.
Pomijając Magic, o którym już wspomnieliśmy, nadal w niego gram. Prawdopodobnie gra, w którą grałem najwięcej w ciągu ostatnich 5 lat, to Terraformacja Marsa.
Probabilmente il gioco che ho giocato di più negli ultimi 5 anni è Terraforming Mars. Quindi mi piace tantissimo, l'ho giocato veramente tante volte.
Bardzo mi się podoba i naprawdę grałem w nią wiele razy.
Ok.
To może szybko powiesz nam jeszcze gra, którą kochasz, ale nikt inny jej nie lubi.
Questa domanda qui è più difficile perché molto spesso c'ho qualche gioco vecchio che è finito nel dimenticatoio, che a me piace, tipo un vecchio gioco di Kramer, Azienda, che mi era piaciuto ma non ha fatto grande, grande risalto.
To pytanie jest trudniejsze, bo bardzo często mam jakieś stare gry, które poszły w zapomnienie, a które mi się podobały. Na przykład stara gra Kramera Hacienda, która mi się spodobała, ale nie zdobyła dużego rozgłosu. Ale przeciętnie gry, które mi się podobają, odnoszą mniej więcej sukces. To rzadkie, przynajmniej nie przychodzi mi do głowy żadna gra, w której byłbym całkowicie zakochany, a która ostatecznie nie porwała innych graczy.
Però mediamente i giochi che mi piacciono poi più o meno sono più o meno di successo. È raro che un gioco, almeno non mi viene in mente un gioco di cui sono completamente innamorato, che poi però non ha proprio appassionati.
Okej, a czy jest jakaś mechanika, której nigdy nie dotkniesz?
Io come sul lavoro, no?
Nie zmieniłbym jej w sensie, że nie chciałbym jej modyfikować, bo bardzo mi się podoba.
C'è una meccanica che non modificheresti oppure non utilizzeresti mai, insomma.
Ok. Non modificherei mai in senso che non la vorrei cambiare, mi piace.
No, prawdopodobnie spośród nowoczesnych mechanik deck building to mechanika, którą najbardziej uwielbiam i która za każdym razem, gdy pojawia się w grze, bardzo mi się podoba.
Mi piace. Ah, beh, probabilmente delle meccaniche moderne il deck building è la meccanica che ho adorato di più e che comunque ogni volta che sta in un gioco mi piace e che vorrei usare di più in futuro.
Chciałbym jej używać więcej w przyszłości. W przyszłym roku wyjdzie gra deck building, ale chciałbym ją wykorzystać częściej, bo to coś, co naprawdę lubię.
Uscirà un gioco di deck building l'anno prossimo, ma vorrei usarla di più perché comunque è una cosa che mi piace tanto, mi piace esplorare poi le cose che amo da giocatore.
Lubię też eksplorować rzeczy, które kocham jako gracz. Jeśli chodzi o mechanikę, której nigdy bym nie użył, żadnej.
Sì.
Każdą mechanikę można ciekawie wykorzystać.
Meccaniche non utilizzerei mai nessuna, perché comunque ogni meccanica può essere sfruttata.
Powiedzmy, że nie przepadam za grami w czasie rzeczywistym albo za grami, które tworzą presję lub są bardzo chaotyczne.
Diciamo che non amo i giochi per esempio in tempo reale o i giochi che creano pressione o molto caotici.
Jednak jako autor każda gra jest wyzwaniem, więc nawet rzeczy, które graczom nie bardzo odpowiadają, można wykorzystać w ciekawy sposób.
Tuttavia da autore ogni gioco è una sfida, quindi anche cose che non piacciono al giocatore, comunque usarle in una maniera interessante.
Nie bez powodu jedna z moich najlepiej sprzedających się gier to Soqquadro.
Non a caso uno dei miei giochi più venduti è un gioco molto poco conosciuto all'estero, che si chiama Soqquadro, che ha venduto principalmente in Italia, ha venduto quasi 70.000 copie in Italia e continua a vendere.
Mało znana za granicą, sprzedana głównie we Włoszech, prawie 70 tysięcy egzemplarzy. I wciąż się sprzedaje. To gra dla dzieci, w której ludzie biegną po domu. Podoba mi się mojej córce, ale ja jako gracz nie bardzo.
Ed è un gioco per bambini dove la gente corre in giro per casa, che io non amo da giocatore,
Mimo to bardzo podobało mi się wyzwanie jako autora.
Ok.
ama mia figlia, però io da giocatore non è cosa che...
Znalezienia oryginalnego rozwiązania, gdzie plansza staje się całym pokojem, a nie tylko stołem.
Però comunque mi è piaciuta la sfida d'autore di trovare questa soluzione originale dove la stanza diventa, il campo di gioco diventa la stanza e non solo il tavolo.
Simpatico. Ma certo.
Gdybyś nie projektował gier, to co robiłbyś innego?
Il lavoro che ho fatto prima, ho fatto l'educatore per ragazzi, per bambini, fino a una decina di anni fa.
Praca, którą wykonywałem wcześniej, przez wiele lat byłem wychowawcą dzieci i młodzieży, aż do mniej więcej 10 lat temu. Pierwsza część mojej kariery jako autora gier przypadła na okres, kiedy równolegle miałem inną pracę, bo jak wiadomo nie jest łatwo stabilnie żyć z tantiem.
La prima parte della carriera d'autore è stata fatta mentre facevo un altro lavoro, perché come ben sapete non è facilissimo vivere di royalty in maniera stabile.
Mam rodzinę, dzieci, więc zapewnienie sobie stałego dochodu nie jest proste, a wejście do Cranio Creations dało mi też solidną bazę.
Ho una famiglia, ho dei figli, quindi riuscire ad avere un introito stabile non è facilissimo e l'ingresso in Cranio mi ha aiutato anche ad avere una base solida.
Ale wcześniej byłem wychowawcą i to była praca, która bardzo mi się podobała, z którą mam piękne wspomnienia, więc gdybym nie był autorem gier, zdecydowanie byłbym wychowawcą.
Ma prima facevo l'educatore, è un lavoro che non è facilissimo, ma comunque ho dei bellissimi ricordi, quindi se non facessi l'autore farei sicuramente l'educatore.
Grazie.
Powiedz, czego nigdy nie robisz przy projektowaniu?
Cosa non farei mai quando progetto un gioco?
Czego nigdy bym nie zrobił przy projektowaniu gry?
Allora, un gioco non ci sono vincoli, quindi veramente per me l'approccio creativo è prioritario, quindi non ci sono dei diktat.
No więc przy grze nie ma żadnych ograniczeń. Dla mnie podejście kreatywne jest priorytetem, więc nie ma żadnych sztywnych zasad. Powiedzmy, że jest rzecz, którą powinienem robić, ale nigdy tego nie robię.
Diciamo che una delle cose che dovrei fare ma che non faccio mai è scrivere prima il regolamento.
Jest to pisanie instrukcji do gry od początku projektowania.
Il regolamento è l'ultimissima cosa che faccio, cosa che molti autori consigliano anche giustamente perché ordina il modo in cui si fa le cose, tiene in memoria di alcuni elementi, quindi scrivere il regolamento presto può aiutare.
To jest ostatnia rzecz, którą robię, choć wielu autorów słusznie radzi, by pisać ją na wczesnym etapie projektu. Pomaga to uporządkować proces tworzenia, pamiętać o niektórych elementach.
Io è una delle ultime cose che faccio.
Però come strade, approcci, non c'è niente che metterei come verità assoluta.
Dla mnie jednak wszystkie drogi są eksplorowalne. Nie ma czegoś, co traktowałbym jako absolutną zasadę.
Per me tutte le strade sono esplorabili.
Wszystkie podejścia są dozwolone.
Magnifico.
Okej.
Concludiamo. Proszę, proszę Maciej. <laughs>
Myślę, że to wszystko z naszej strony. Dziękujemy Ci bardzo za ten wywiad. Simone, bardzo, bardzo dziękujemy jeszcze raz. Dziękujemy też za wszystkie gry, które pozwalają graczom cierpieć z uśmiechem na twarzy. Czekamy na Twoje kolejne tytuły. I co, pożegnamy się na dzisiaj. Klaudio, chciałbym, żebyś pożegnał Simone z naszej strony.
Oczywiście. Simone, grazie mille per questa chiacchierata veramente piacevole e grazie di tutti i tuoi giochi che fanno soffrire con il sorriso sulle labbra i giocatori.
Simone, bardzo dziękuję za tę rozmowę, była naprawdę przyjemna. Dziękuję też za wszystkie twoje gry, które męczą, ale jednocześnie wywołują uśmiech na twarzach graczy.
<laughs> E niente, attendiamo i tuoi nuovi titoli con tanta impazienza e grazie di tutto, veramente grazie di cuore per questa chiacchierata.
Czekamy z niecierpliwością na twoje nowe tytuły i jeszcze raz serdecznie dziękuję za tę rozmowę.
Grazie a voi, grazie per l'intervista e
Dziękuję wam, dziękuję za wywiad i do zobaczenia
Speriamo di
ci vediamo alla prossima
przy następnej
vederci, esatto.
occasione.
okazji.
<laughs> Speriamo, sarai a Modena Play, lì non mi ricordo più adesso come si chiama.
Mam nadzieję, będziesz na Modena Play. Już nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywa.
Bologna Play sarò sicuramente, ci sono tutti gli anni.
Bologna Play, na pewno tam będę, jestem tam co roku.
E magari ci vediamo.
Może się zobaczymy, jeśli się uda.
<laughs> Se riusciamo facciamo un salto giù con tutta la comitiva.
Przyjedziemy z całą ekipą.
<laughs> Ok,
Z przyjemnością.
Volentieri, volentieri.
grazie mille, allora arrivederci.
Jeszcze raz dzięki wielkie. Do widzenia.
Grazie a voi.
Dziękuję wam.
Ciao, stammi bene.
Grazie.